I jak tam, gotowy?
Witam w limuzynie sieci Delamain. Panów problemy zostają za drzwiami pojazdu.
<laughs> Żebyś wiedział, skurwysynu.
Nie widzę powodów, aby używać inwektyw.
Ta? A pamiętasz, jak cię chciałem wynająć na wieczór kawalerski kuzyna?
Niestety, nie przyjmujemy takich zleceń.
3 miesiące zbierania szmalu. Dobra, jedziemy.
Do uruchomienia usługi niezbędna jest weryfikacja tożsamości. Proszę podpiąć łącza osobiste. Dziękuję. Aktywuję usługę Excelsior.
Excelsior. No, coraz lepiej.
Excelsior?
To pakiet usług dla klientów premium.
Płacisz, wymagasz. Patrz, to proste. Delamain, tryb bojowy.
Przykro mi, ale nie są panowie w sytuacji bezpośredniego zagrożenia.
No trudno. Ale jak coś, to rozjedzie każdego, kto nam stanie na drodze.
Co jeszcze mamy w pakiecie?
Pełne ubezpieczenie zdrowotne oraz pokrycie kosztów pogrzebu w przypadku śmierci na pokładzie pojazdu.
Grubo.
I to legalne?
Oczywiście, jak cała druga poprawka. Pozwolę sobie nie komentować systemu prawnego Night City.
Dex na nas nie oszczędza.
No to już wiemy, na co idzie jego część. Excelsior. Właśnie tak się wjeżdża do pierwszej ligi.
Wyhamuj trochę.
W sensie?
Jeszcze w niej nie jesteś. Wydaje mi się, że trochę nad sobą tracisz kontrolę.
Ta, jasne. A mnie się wydaje, że masz jakiś problem.
Zbliżamy się do celu.
Ta, z każdą chwilą.
Chcę tylko, żebyś trochę przetrzeźwiał przed akcją.
Nigdy nie myślałem bardziej klarownie. To ty musisz coś zrozumieć. Całe życie spędziłem w tym gównie. Nie wracam tam.
Hej, wszystko w porządku?
Chyba już tak.
Zaraz będziemy w Konpeki.
Ustawiłam nam szyfrowane połączenie, żeby móc was nawigować na miejscu. Zadzwoń teraz do Jackiego. Zobaczymy, czy synchronizacja działa. I jak?
Coś mi szumi. Mów do mnie.
Największe występki wynikają z nadmiernych pragnień, a nie z konieczności.
Że co?
Arystoteles, rozumiem, że mnie słyszysz.
Teraz tak. Uwielbiam, jak mi szepczesz Arystotelesa do ucha.
Jakbyś jeszcze coś z niego rozumiał. A ty, Vi, słyszysz?
Też to uwielbiam.
Pieprzcie się. Wygląda na to, że wszystko działa.
Pewnie, że działa.
Jesteśmy w kontakcie.
Dziękuję za wybór sieci Delamain. Będę na panów czekać w podziemnym garażu.
No to się zaczęło. Zostaw broń. Chodź, Harry.
Witaj, Night City. Jak zawsze, your
Czekaj, wezmę Flatheada.
Jesteśmy przy wejściu.
Rezerwacja jest na ciebie, Jackie. Macie spotkanie z Hajime Takim z działu technologii wojskowych. Papiery są na Flatheada.
Witamy w Konpeki Plaza.
Pamiętam.
Witamy w Konpeki Plaza. Proszę pojedynczo.
Jasne.
<clears throat> Mamy problem. Możecie panowie wyjaśnić, dlaczego wnosicie na teren hotelu technologię wojskową?
Jesteśmy handlarzami bronią.
Słucham?
Ach, panowie, na spotkanie z panem Takim? Najmocniej przepraszam za zamieszanie.
Kontrola zajmie tylko chwilę.
Proszę bardzo.
Witamy w Konpeki Plaza.
Chcemy się zameldować.
Oczywiście. Rezerwacja była na nazwisko...
Victorino.
Pokój dla dwóch osób, jedna doba.
Zgadza się.
Doskonale. Powiadomię pana Takiego o panów przybyciu.
Cholera. Tego nie było w planie. Vi, zagadaj ją.
To nie będzie konieczne. Najpierw się odświeżymy. Wtedy sami damy mu znać.
Ale przecież pan Taki oczekuje.
Seniorita, jesteśmy wykończeni po podróży. 18 godzin z Nowej Barcelony. I jeszcze ten postój na Metaki, bo jakiś cyberpsychol wysadził się w terminalu.
Ta, koszmar.
Oczywiście, rozumiem. Pokój Lapis Lazuli, 42 piętro. Jeszcze tylko drobiazg. Proszę aktywować swój chip SID.
No, to ty, Harry.
Wszystko się zgadza. Życzę przyjemnego pobytu.
Dziękujemy.
No to chodźmy.
Nowa Barcelona? Naprawdę?
Jestem mistrzem improwizacji. I co ty na to, Harry?
Hmm?
Przyjemny hotelik. Nie to co na targach w Zurychu.
Rachel Zakaria?
Jackie, skończ się wygłupiać.
Jak udało ci się poderwać?
No co? Wchodzę w rolę. Bar też niczego sobie.
Witamy w Konpeki Plaza. W dni powszednie nie obowiązuje rezerwacja, można zająć dowolny stolik. Albo miejsce przy barze.
Może kiedyś zabiorę tu Misty, jak już domkniemy ten kontrakt.
A ja tam zajrzę na chwilę.
Wiesz co? Z tą walizką czuję się jak cholerny akwizytor.
Obchodzi embargo.
Idę.
今のままじゃブレインダンスはダメだと思うんだよな。単純な表現しかできてないから。笑いといえばコメディだし、恐怖はホラーだし、恋愛は。
A kiedy mówię, że polecą głowy, to mam na myśli dosłownie.
Chyba wystarczy na dziś. W pokoju mam pozostałych klientów.
Świetnie! Ich też to dotyczy. To wpłynie na wszystkich.
Miniatury Basquiata.
Idę się położyć.
Sama klasyka. Wszystko wyssane przez
Dobry wieczór.
Dobry wieczór. Co podać, cukiereczku?
Zawsze jesteś taki bezpośredni?
Wyssałem to z mlekiem matki. 50% białka, 50% wysokooktanowego paliwa.
Hmm?
Nosiła wiatr we włosach, że tak to ujmę. Należała do Aldecaldos, zanim spadły bomby. Jej ostatnie słowa? Bądź sobą, Dawid, dokądkolwiek pojedziesz. Na razie zaparkowałem tutaj. Jestem sobą.
Ciekawa historia. Szkoda, że zmyślona.
Każdy ma taką. Ty też, cukiereczku. Podać coś? Może wodę?
Zobaczmy, co w karcie.
Oczywiście.
No wreszcie, jesteś.
А ты сама как думаешь?
Я думаю, что не врал. По крайней мере, насчет картала.
Зая, ты же помнишь, как мы тестировали эту технику на наших? Про заражение под Новоиркутском они врали. Про аварию на Бакунинской 3 врали. Они всегда...
Jesteśmy w pokoju.
Całkiem stylowy. Aż szkoda, że nie zostajemy na noc. Dobry wybór, Bak.
Nie wybrałam go dla walorów estetycznych. Stąd jest najbliżej do Netrunnera.
Si, si, me acuerdo.
Teraz odpalacie Flatheada i znajdujecie wejście do szybu.
Brzmi prosto.
Prostota jest najbardziej kunsztowna.
Aureliusz? Arystoteles?
Nie, to moja dewiza.
A gdzie ten szyb?
Uruchom skan i poszukaj.
Wciąż nic? No weź, to nie może być takie trudne.
Jest i szyb.
Okej. Jackie, skończyłeś?
Flathead gotowy do akcji. Systemy sprawne, bateria pełna. Kurwa, utknął jebany.
Będziecie się gapić? Trzeba nim pokierować zdalnie. Vi, weź od Jackiego chip kontrolny. Podłączę twoje Kiroshi do monitoringu, żebyś pomógł botowi znaleźć drogę.
Dlaczego ja mam się podłączać?
Bo mnie Wiktor nie daje na krechę. Za wolny przesył mam. No bierz, szkoda czasu.
Mają monitoring w całym hotelu?
Mhm. Nawet w sypialniach.
Gościom to nie przeszkadza?
Lepiej zrezygnować z prywatności niż stracić życie. Na nasze szczęście Yorinobu ma większe jaja. Penthouse nie jest monitorowany.
Trzymaj.
Okej.
Uważaj, przełączam cię na widok z kamery. Twój błędnik na chwilę zwariuje.
Dobra, mam widok.
Nie może tak być. Ludzie są odcięci od swoich domów, miejsc pracy.
Prowadź go do następnego otworu wentylacyjnego.
Arasaka pokryje wszystkie koszty dyktowane karami umownymi.
Tu nie chodzi o pieniądze, tylko o wybory. Jakie mnie to stawia świetle? Że nie mam kontroli nad mocą, dzielnicą, z której sam pochodzę.
Tydzień. Tyle wam mogę obiecać.
Postaramy się. Tyle mogę panu obiecać.
Okej, wszedł.
Przełączam cię na następną kamerę.
Skąd wiesz, że to było dla ciebie? Bo napisał, że dla miłej pani sprzątającej, która go znajdzie.
Bug?
I że przeprasza za bałagan.
Mamy problem.
Co znowu?
Podciął sobie żyły, ale napiwek zostawił.
Sprzątaczka. Stoi mi na drodze.
Trzeba odwrócić jej uwagę.
Tylko nie trafiają się żygi, zużyte kondomy.
Co tam jest w sieci?
Nie ma sprawiedliwości na tym świecie.
Spróbujmy.
Myślisz, że jest wolny? Kto taki? Przystojny, obrzydliwie bogaty, z drapieżnym błyskiem wokół.
Może holoprojektor?
I zajmuje nasz penthouse.
Nie.
Yorinobu Arasaka? Tacy jak on zawsze są wolni.
Panel inteligentnego pokoju.
Najdroższy garnitur świata, ale w kroku motocyklista.
Nada się?
Nie przyda nam się.
Przeleciałabym go.
Mam tu kontroler klimatyzacji w terrarium.
Dziewczyno, ty byś lepiej szyby przeleć. Wszędzie zostawiasz ślady.
Bingo. Wyślij do niego Flatheada.
Kate? Coś się dzieje z terrarium.
Hej, Bug. Udało się.
Cholera, dziewczyno, wiesz, ile te zwierzęta kosztują?
To nie jest szczyt moich możliwości. No dalej, nie mamy czasu.
Okej.
Rezydent jest tuż za drzwiami. Niech Flathead sforsuje zamek.
Niezbyt mu to idzie.
Cholera. No to inaczej. Pomyślmy. Za drzwiami jest druga kamera, ale wyłączona.
Mam ją włączyć?
Tak. Rozejrzyj się za gniazdem sieci CCTV.
Gotowe.
Teraz przełącz się na drugą kamerę.
Jest i rezydent.
Wszystko zgodnie z planem.
Dziwne, że mają tu tylko jednego netrunnera.
Jeden netrunner, ale 100 operacji na sekundę.
To co robimy?
Unieszkodliwiam go. Musisz się do niego podpiąć flatheadem, a ja zamrożę go jednym takim demonem. Stara nazwa, nie pytaj.
A ten rezydent nie zorientuje się?
Nie, jeśli wepniesz bota bezpośrednio do jego fotela. Potem mógłbyś tam wjechać czołgiem i nic. Kompletnie odcięty od bodźców. No, ale najpierw musisz tu wprowadzić flatheada. Okej, ten szyb chyba łączy oba pomieszczenia.
Przekonajmy się.
Teraz przełącz się na drugą kamerę.
Chyba znalazłem przejście.
Wyślij tam flatheada, a potem przełącz widok na drugą kamerę. Podepnij bota do fotela. No, mamy go. Już się nie zerwie.
Flathead zostaje, tak?
Przypilnuje nam rezydenta. Wchodzę do głównej sieci. Możesz się wylogować.
Muy bien. Jak się czujesz?
Okej. Tylko trochę mi się kręci w głowie.
Bak, ile ci zejdzie?
Jesteś tam?
Jestem. Słuchajcie, lot jest grubszy niż się spodziewałam. Przebicie zajmie mi kilka godzin.
Kilka godzin? Nie da się szybciej?
A chcesz, żeby mnie wysmażyło? Posadź tyłek i ciesz się swoim pokojem.
Właśnie to zrobię. Wi, klapnij sobie, musisz odpocząć.